Cześć, słuchajcie, jesteśmy na myjni. Zrobimy test myjni automatycznej. To jest myjnia... Kurwa, jaka to jest myjnia? Circle K chyba. Samochód jest no dość grubo upierdolony. Przód, bok cały. Bok cały i tył. Ale ten... No zobaczymy, jak się domyje. Wziąłem ten pakiet najtańszy, myślę, że jest najbardziej optymalny, kurwa. Ten pakiet i zobaczymy, jak to się domyje. 22 zł ten pakiet kosztuje. I tak drogo, no ale no cóż, zobaczymy. Dobra, everybody, myjnia ruszyła. Pamiętajcie przy takiej myjni, że trzeba odkręcić antenkę, tak jak ja odkręciłem antenkę. Można złożyć lusterka, nie trzeba. Ja tam nie pierdolę się, <laughs> nie składam tych lusterek. Czy warto kupować jakieś droższe pakiety? Słuchajcie, według mnie nie, ale to jak chcecie. Ja wam zaraz pokażę efekt końcowy. Mamy minus 2 stopnie, więc trzeba będzie mikrofibrami dokładnie samochód wytrzeć, dokładnie wytrzeć uszczelki wszystkie, wnęki wszystkie. I co? Widzimy się zaraz, pokażę wam efekt końcowy. Dobra, słuchajcie, jak się samochód domył. Śmiem twierdzić, że idealnie. Tak jak widać. Zresztą wygląda tak. Ja to rzecz jasna wysuszyłem samochód. Znaczy ten program i tak ma opcję suszenia. Ma opcję suszenia, ale ja go jeszcze mikrofibrą wysuszyłem, nie? No dobra. To tak to wygląda. Czekajcie, wsiądę. Ach, czy warto z takiej myjni korzystać automatycznej, a nie takiej, wiecie, bezdotykowej? Warto, ale chyba nie warto tych najdroższych programów kupować. Także tak to wygląda, jak widzicie, samochód się fajnie domył. Jak widzieliście przed chwilą. Ja jeszcze co, zakręcę antenkę i jadę w pizdu. Trzymajcie się, cześć.